W pewnym sensie dzisiejszy świat to prawdziwa planeta małp, ponieważ my, współcześni ludzie, jesteśmy najbardziej rozpowszechnionym gatunkiem, którego populację można znaleźć niemal w każdym biomie i na wszystkich kontynentach. A biorąc pod uwagę, że należymy do nadrodziny Hominoidea, technicznie rzecz biorąc jesteśmy małpami. Jednak jeśli widzieliście film Planeta Małp, to wiecie, że nie chodziło w nim o planetę ludzi. Małpy w tytule odnoszą się praktycznie wyłącznie do małp innych niż ludzie. Ale gdy skupimy się tylko na tych małpach, których do ludzi zaliczyć nie można, to Ziemia przestaje być planetą małp, ponieważ wszystkie hominoidy, czyli człekokształtne, poza samym człowiekiem są obecnie zagrożone wyginięciem. Co więcej, ich zasięg występowania jest niezwykle ograniczony. Małe grupy żyją jedynie w wybranych rejonach Afryki i Azji, a ich łączna liczba nie przekracza miliona osobników. Nie zawsze jednak tak było. Dawno temu małpy były ssakami, które radziły sobie świetnie, a także były dominującymi naczelnymi na Ziemi. Ta miniona już złota era zaowocowała bezprecedensową liczbą nowych gatunków, które różniły się znacznie zarówno rozmiarem, jak i przystosowaniami do przetrwania, co stworzyło świetną podstawę dla ich panowania, które trwało przez całą epokę. Miocen. Okres ten rozpoczął się około dwudziestu trzech milionów lat temu, po zakończeniu Oligocenu. I choć miocen ogólnie raczej kojarzy się z dominacją małp, to jednak na początku w ogóle tak nie było. We wczesnych dniach tej epoki małpy jeszcze w ogóle nie istniały. Problem ten nie trwał jednak długo. Uważa się, że połączenie ogólnej dywersyfikacji naczelnych oraz wzrostu globalnych temperatur doprowadziło do ewolucji przedstawiciela Katarini, czyli małp wąskonosych, małp Starego Świata, w pierwszą prawdziwą małpę. Ponieważ przy procesie fosylizacji wiele rzeczy nie zachowuje się zbyt dobrze, to nie mamy stuprocentowej pewności, które stworzenie było tą pierwszą małpą. Ale niektórzy paleontolodzy wskazują jako najbardziej prawdopodobnego kandydata prokonsula. Ten ssak jest obecnie najstarszym znanym przedstawicielem naczelnych, który przez większość badaczy uznawany jest już za małpę, a jego skamieniałości datowane są na około dwadzieścia dwa miliony lat. Choć sam z pewnością o tym nie wiedział, prawdopodobnie to właśnie on sprawił, że nasza Ziemia zaczęła przypominać słynną planetę małp, choć wcale nie był jeszcze tak małpi, jak mogłoby się wydawać. Posiadał pewne cechy małp wąskonosych, takie jak postawa pronogradalna, czyli pozioma pozycja ciała, w której tułów jest równoległy do podłoża. Jednak mimo to wyróżniał się na tle wcześniejszych naczelnych, przypominając te dzisiejsze tym, że miał ustabilizowany łokieć, nie miał ogona, osiągał większe rozmiary oraz miał lepsze zdolności chwytne. Te dwie ostatnie cechy były kluczowe dla jego szybkiego sukcesu. Umiejętność chwytania pozwalała mu lepiej wchodzić w interakcję ze środowiskiem, a rozmiar porównywalny do dzisiejszych szympansów dał mu przewagę nad mniejszą konkurencją. W krótkim czasie stał się dominującym naczelnym swojego środowiska, subtropikalnych lasów dzisiejszej Kenii i Ugandy, gdzie żywił się głównie owocami.
Małpy nie zamierzały jednak pozostawać na tamtych terenach na zawsze. W ciągu kilku milionów lat zdołały się mocno zróżnicować i rozprzestrzenić dzięki ogólnemu rozwojowi subtropikalnych lasów, które były ich ulubionym siedliskiem. Wkrótce pojawiło się ponad czternaście różnych rodzajów, które znacznie różniły się rozmiarem. Najmniejsze były wielkości kapucynek, podczas gdy największy, nowy gatunek prokonsula dorównywał rozmiarami dużym samcom szympansa. A jak wiadomo, te małpy potrafią być naprawdę imponujących rozmiarów. Pomimo różnic w rozmiarze, wszystkie miały wspólną cechę. Elastyczne biodra, ramiona, nadgarstki, kostki, dłonie i stopy, co sprawiało, że mogły się bardzo zgrabnie poruszać. Miały też dość podobne diety, oparte głównie na roślinności, choć każda z nich wyspecjalizowała się w określonej niszy ekologicznej. Na przykład Morotopithecus miał zęby przystosowane do zdzierania liści z drzew, podczas gdy Dendropithecus miał uzębienie sugerujące bardziej zróżnicowaną dietę, złożoną z liści, owoców oraz kwiatów. Bez wątpienia prowadziły one raczej pokojowy tryb życia, choć niektórzy paleontolodzy spekulują, że w rzadkich przypadkach wczesne małpy także mogły spożywać mięso. Nie były też całkowicie bezbronne, każda z nich miała kły, które mogły być używane do walk lub do odstraszania drapieżników. Dzięki tym przystosowaniom, jeszcze przed końcem wczesnego miocenu, małpy osiągnęły wyższy poziom różnorodności niż obecnie, oczywiście nie licząc ludzi, a także panowały na większym obszarze, sądząc po tym, w ilu krajach ich szczątki zostały odnalezione. Jednak to, co zbudowały wczesne małpy, było niczym w porównaniu do tego, co dopiero miało nadejść. Około szesnaście milionów lat temu te naczelne otrzymały ogromne błogosławieństwo od Matki Natury. Nastąpił globalny spadek poziomu mórz, który utworzył most lądowy między Afryką a Eurazją. Wiele ssaków wykorzystało tę okazję, by zasiedlić nowe tereny. I małpy również. Niektórzy paleontolodzy uważają, że głównie Afropithecus i Heliopithecus były tymi, które podjęły się tego zadania. Prawdopodobnie przemierzając tereny dzisiejszej Arabii Saudyjskiej, a następnie rozchodząc się zarówno po Azji, jak i po Europie. Wiele małp, które nie wyruszyły w tę wędrówkę, z czasem wymarło, ale niekoniecznie dlatego, że postanowiły nie wyruszać na przygodę w nieznane, a raczej z powodu braku czegoś, co posiadały właśnie Afropithecus i Heliopithecus. Tym sekretnym orężem były ich zęby, a właściwie to, co je pokrywało. Skamieniałości tych małp pokazują obecność bardzo grubej warstwy szkliwa, tej samej substancji, która tworzy twardą osłonę wokół naszych własnych zębów i chroni je przed uszkodzeniem. Nietypowa grubość szkliwa u tych prehistorycznych małp prawdopodobnie była kluczem do sukcesu ich samych lub ich potomków w migracji, ponieważ umożliwiała im spożywanie twardszych pokarmów, takich jak na przykład orzechy, które były zdecydowanie bardziej powszechne w eurazjatyckich lasach.
Oprócz tego małpy wtedy nie musiały się nawet za bardzo martwić o zimno, z którym dziś kojarzymy wiele obszarów Europy oraz Azji. Cała epoka miocenu była bowiem znacznie cieplejsza niż obecne czasy. Małpy szybko i bez większych przeszkód rozprzestrzeniły się zarówno po Azji, jak i Europie, zwiększając już swój zasięg do trzech kontynentów. Ekspansja ta doprowadziła do dalszej dywersyfikacji. Tylko w samej Europie pojawiło się ponad szesnaście gatunków. Krajobraz Europy w tamtych czasach musiał być mocno zaskakujący, szczególnie że dziś, w przeciwieństwie do Azji, w której nadal żyją jakieś małpy, w Europie nie ma żadnych, no oczywiście nie licząc ludzi. Niestety ograniczona liczba znalezisk nie pozwala na dokładne poznanie wielu europejskich przedstawicieli tych małp, ale o kilku wiemy nieco więcej. Jednym z nich był Oreopithecus. I nie, jego nazwa nie ma nic wspólnego z ciastkami Oreo. Ta małpa zamieszkiwała Toskanię oraz Sardynię, gdzie żyła w środowisku przypominającym bagna. Jednak nie jej siedlisko przyciągało największą uwagę badaczy, lecz zdolność do stania na dwóch nogach. To oczywiście niesamowity przełom, ale Oreopithecus nie był dwunożny w taki sam sposób jak my czy niektórzy nasi przodkowie. Uzyskiwał pozycję pionową poprzez ustawianie dużego palca stopy pod kątem stu stopni względem pozostałych palców, co w praktyce zamieniało jego stopę w taki rodzaj trójnogu. Dzięki temu mógł się wyprostować, by lepiej widzieć drapieżniki tam grasujące, takie jak Machairodus czy Metailurus. Jednak technika trójnoga miała też swoje wady. Każda próba poruszenia się powodowała utratę równowagi z powodu tak dużego kąta pomiędzy palcami. Tymczasem w Azji małpy radziły sobie znacznie lepiej. Było tam więcej gatunków i zajmowały one szerszy obszar. Niektóre z nich występowały na obu kontynentach. Przykładem jest Griphopithecus, który żył zarówno w środkowej Europie, jak i w azjatyckiej części Turcji. To właśnie w Azji można znaleźć małpę, którą zapewne kojarzycie. Gibbona. Nie jest to nazwa rodzaju, ale całej rodziny małp, które przetrwały do dziś w niektórych częściach Azji i reprezentowane są przez takie rodzaje jak Hylobates, czyli gibbon, Hulok, Nomascus, czyli gibboniec oraz Siamang wielki. Choć dzisiejsze gibony mogą się poszczycić długą i bogatą historią, to nie były to te same, które żyły w Miocenie. Miocenowe gibony reprezentowane były przez Yuanmoupitheka oraz jeden inny nieokreślony rodzaj. I oba z nich występowały na terenie dzisiejszych Chin. Wstępne badania sugerują, że te prehistoryczne gibony były podobne wielkością do współczesnych i mogły przypominać je także swoim wyglądem oraz zachowaniem. Jeśli tak rzeczywiście było, oznaczałoby to, że wykazywały niski dymorfizm płciowy. Poza tym także nie budowały gniazd i tworzyły długotrwałe związki, w przeciwieństwie do wielu innych małp.
Ponadto najprawdopodobniej były nadrzewne i poruszały się poprzez brachiację, czyli sposób przemieszczania się polegający na huśtaniu się z gałęzi na gałąź. Na podstawie obserwacji dzisiejszych gibonów wiemy również, że ich prehistoryczni kuzyni mogli mieć czasem smaka na mięso. Zdarza się bowiem, że zaobserwujemy także współczesne gibony polujące na małe ptaki albo zjadające ptasie jaja. Ta możliwość jedzenia ptaków może sprawiać, że gibony wydają się nieco bardziej mroczne niż pozostałe małpy z miocenu, ale niekoniecznie czyniło je to bardziej niebezpiecznymi. W rzeczywistości inne małpy miocenu mogły być również dość agresywne, pomimo swojej pokojowej diety. Wynika to z faktu, że naczelne jako grupa są zazwyczaj bardziej agresywne niż inne ssaki. Głównie dlatego, że są bardzo terytorialne i społeczne. Niektórzy naukowcy spekulują również, że inteligencja może odgrywać tu pewną rolę. Oczywiście nie wiemy dokładnie, jak inteligentne były te prehistoryczne małpy, ale ogólny konsensus mówi, że podobnie jak dzisiejsze, te z miocenu prawdopodobnie wykazywały ponadprzeciętną inteligencję jak na ssaki. Możliwe, że współpracowały ze sobą w prymitywny sposób, a nawet używały bardzo prostych narzędzi, co jest hipotezą opartą o to, że nawet kapucynki, które nie są małpami człekokształtnymi, potrafią używać dużych kamieni do rozbijania twardych materiałów. Niemniej jednak żadna z dotąd wspomnianych małp nie była prawdopodobnie tak inteligentna jak te, które zazwyczaj kojarzymy z inteligencją, ponieważ nie były to małpy człekokształtne. Ale spokojnie, złoty wiek małp rzeczywiście niedługo później przyczynił się do pojawienia się właśnie małp człekokształtnych. Nie wiadomo dokładnie kiedy i gdzie wyewoluowały, ale uważa się, że około siedemnaście milionów lat temu małpy człekokształtne niemal na pewno oddzieliły się od innych naczelnych, a już cztery miliony lat później, podobnie jak ich mniejsi kuzyni, występowały zarówno w Afryce, jak i w Eurazji. Wraz z ich pojawieniem się wszystko zmieniło się diametralnie. Podbite zostały nowe szczyty ewolucji dzięki kluczowym różnicom między nimi a innymi małpami. Te różnice obejmowały przede wszystkim większe mózgi oraz większe rozmiary ciała. To właśnie to drugie zainspirowało nazwę Wielkie Małpy, czyli Great Apes, ponieważ przeciętna małpa z miocenu osiągała rozmiary podobne do dzisiejszych szympansów. Niektóre jednak były znacznie większe, co pokazuje przykład Indopithekusa, największej małpy, jaka żyła w całym miocenie. Jego nazwa, oznaczająca indyjska małpa, wskazuje, że ten wielki naczelny zamieszkiwał właśnie Indie, a jego szczątki odnaleziono wyłącznie w północnych regionach tego kraju. Większość tych szczątków to zęby i potężne kości czaszki, tak duże, że paleontolodzy przez długi czas sądzili, że Indopithecus nie jest wcale odrębnym rodzajem, lecz należy do rodzaju Gigantopithecus, który jest największą znaną małpą, jaka kiedykolwiek istniała.
Jego ogromna sylwetka zaowocowała też naukową nazwą Giganteus, co mówi raczej samo za siebie. Obecne szacunki wskazują, że miał około półtora metra wzrostu i wagę zbliżoną do goryla, największej obecnie żyjącej małpy. Ale prawdopodobnie nie wyglądał jak żaden znany nam goryl. Raczej przypominał orangutana, ponieważ należał do rodziny orangowatych, której jedynym żyjącym przedstawicielem jest właśnie orangutan, będący jednocześnie najbliższym żyjącym krewnym Indopithekusa. Jednak w przeciwieństwie do orangutana badania nad Indopithecusem wykazują, że nie spędzał zbyt wiele czasu na drzewach. Był stworzeniem naziemnym, które przemierzało lasy w poszukiwaniu pożywienia, w tym przede wszystkim dużych ilości bambusa oraz innej roślinności. Poza tym, że był duży, był też bardzo masywny, co pomagało dorosłym osobnikom być odpornymi na ataki drapieżników. Pomimo swojej masy i tej zapewne dużej siły, Indopithecus niekoniecznie był najbardziej dominującą czy nawet najlepiej radzącą sobie małpą miocenu. Ten tytuł prawdopodobnie należy do Lufengpithecusa. Na podstawie ogromnej liczby znalezionych szczątków uważa się, że Lufengpithecus był najpospolitszą małpą miocenu. Był jednocześnie też sąsiadem Indopithecusa. Żył w Chinach i reprezentowany tam był przez trzy różne gatunki. Do dziś odkryto tysiące jego skamieniałości, które pokazują, że była to raczej mniejsza małpa człekokształtna. Dorosłe osobniki ważyły tylko około pięćdziesiąt kilogramów, co można porównać do wielkości pawiana, a ten, przypomnijmy, jest już małpą właściwą, a nie człekokształtną. Ich ogromna populacja była wynikiem istnienia rozległych lasów liściastych w Chinach, które były zielone przez cały rok, ponieważ przez cały czas istnienia Lufengpitheka tamtejsze tereny charakteryzowały się stosunkowo ciepłym klimatem. Te bogate lasy dostarczały mnóstwa pożywienia, zarówno twardych, jak i miękkich owoców. Pomimo tych luksusów Lufengpithecus musiał zmierzyć się z poważnymi zagrożeniami, jakimi byli drapieżcy, krokodyle czy koty szablozębne. Powszechne były również choroby, co pokazują liczne szczątki noszące ślady zapalenia dziąseł, choroby występującej również u ludzi. Choć Indopithecus imponował rozmiarami, a Lufengpithecus liczebnością, w miocenie istniała jeszcze cała plejada fascynujących wielkich małp, a jedną z najbardziej intrygujących był Danuvius. Ten naczelny żył na terenach dzisiejszych Niemiec około dwanaście milionów lat temu i był zupełnie inny niż wszystkie znane wcześniejsze małpy. Niektórzy badacze określili go nawet jako pierwszą małpę zdolną do stałego chodzenia w pozycji wyprostowanej. To śmiałe twierdzenie pojawiło się po odkryciu kości nóg, które były zaskakująco podobne do naszych. Danuvius miał także kręgosłup wygięty w charakterystyczny sposób, podobny był do literki S, co mogło pomagać mu w utrzymywaniu postawy stojącej. Niesamowitość tego stworzenia nie kończyła się jednak na nogach. Oprócz przypominających ludzkie kończyn dolnych, posiadał też ramiona jak u orangutana, co doprowadziło naukowców do określenia go mianem hybrydy małpy i hominina w jednym.
Jego silne i smukłe ramiona pozwalały mu łatwo wspinać się po drzewach i przemieszczać wśród gałęzi. Paleontolodzy uważają, że Danuvius nie miał preferencji co do konkretnej pary kończyn, lecz po prostu używał tych, które lepiej nadawały się do danej sytuacji. I oczywiście zgodnie z duchem prehistorii robi się jeszcze dziwniej. Na stopach Danuvius miał silne przeciwstawne paluchy, których my już nie posiadamy. Obecność tych palców w połączeniu z ludzkimi cechami jego nóg skłoniła niektórych badaczy do sugestii, że Danuvius mógł chodzić głównie po drzewach, używając paluchów do chwytania gałęzi, po których stąpał. Dzięki temu miał wolne ręce, których mógł używać do zbierania pożywienia, a także zyskiwał dodatkowy sposób na ucieczkę przed drapieżnikami, które również potrafiły się wspinać. Danuvius był bez wątpienia bardzo osobliwą wielką małpą. I oczywiście ze względu na ogromną różnorodność małp w tamtym czasie było jeszcze mnóstwo innych rodzajów, które mogłyby wprawić was w osłupienie. Weźmy na przykład Dryopitecusa, stosunkowo małą, wielką małpę, która mogła być wyjątkowo agresywna, o czym świadczą wzorce wzrostu kłów u samców. Albo Ardipithecus'a, innego możliwego hominina, ale nie hominida, a więc małpę, która jest członkiem naszej własnej linii ewolucyjnej. Mimo że żył prawie sześć milionów lat temu, był uderzająco podobny do współczesnych szympansów. Ogólnie rzecz biorąc, paleontolodzy uważają, że w miocenie wykształciło się ponad sto różnych gatunków naczelnych. Można by więc mówić o nich przez cały dzień i nadal nie wyczerpać tematu. Ta absurdalnie wysoka liczba gatunków stanowi silny kontrast do zaledwie około trzydziestu pięciu znanych gatunków z następującej po miocenie epoki – Pliocenu. Jednak liczba gatunków to nie wszystko. Jak już wspomniałem, ich zasięg geograficzny był znacznie większy niż tych małp, które pojawiły się później. Doskonale obrazuje to mapa, choć jednocześnie prowadzi nas to też do bardzo istotnego pytania. Co się właściwie stało z planetą małp? Cóż, tak jak natura dała tym stworzeniom wszystko, czego potrzebowały do przetrwania, czyli ciepły i wilgotny klimat oraz rozległe lasy, tak ostatecznie także im to odebrała. Pod koniec miocenu Ziemia zaczęła się ochładzać i wysychać, co było wynikiem wydarzenia zwanego właśnie ochłodzeniem późnego miocenu. Ten proces spowodowany był spadkiem poziomu dwutlenku węgla w atmosferze oraz zmianą w kącie nachylenia Ziemi podczas jej obiegu wokół Słońca. Te zmiany były katastrofalne dla gęstych lasów, w których to właśnie najlepiej radziły sobie małpy miocenu i ostatecznie doprowadziło to do powolnego, lecz nieuchronnego końca prawdziwej planety małp. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o Neandertalczykach, którym znacznie bliżej jest już do nas niż do małp. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.